Kochani, proszę, dzień dobry. Oto proszę, jest jasnota purpurowa, a ja nakręcam ten short jako zapowiedź dzisiejszej premiery, jak odróżnić jasnotę właśnie od bluszczyku kurdybanka. I ja Was bardzo proszę, tak apeluję tylko, żebyście nie komentowali na zasadzie, jak można odróżnić, ja nie rozumiem, to trzeba się bardzo starać, żeby nie widzieć różnicy i tak dalej, i tak dalej, bo ci, którzy się interesują ziołami, to dla nich nie stanowi to problemu, chociaż to też różnie bywa. Natomiast ci, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z ziołami, mogą mieć problem i mogą się obawiać też, bo wiedzą, że niektóre rośliny są na przykład niebezpieczne czy trujące i chcą mieć pewność. Ja też mogę powiedzieć, że ja nie rozumiem, jak ktoś nie wie, że F z krzyżykiem przy nucie to jest fis na przykład, prawda? Bo dla mnie to jest jasne, ale dla kogoś, kto o tym nie wie, nie. Więc bardzo proszę o dużą dozę tolerancji i wyrozumienia dla tych, którzy tego nie wiedzą. Ściskam!